<laughs> Witam Was serdecznie. Dzień dobry tak naprawdę. To nie będzie krótki materiał, bo to będzie taki materiał pod tytułem jak strategicznie zaplanować sobie starcie z Grzegorzem. <laughs> A tak naprawdę chcę Wam powiedzieć, po pierwsze, pokazać kilka miejsc, gdzie co będę robił, gdzie spróbuję dotrzeć, na kim spróbuję oprzeć cały ten projekt, bo to nie jest tak, że to usiądę sobie i już go zrobię. To raczej będzie tak, że tu trzeba będzie pojechać, tam zajrzeć, poprosić chłopaków, poprosić szefa serwisu. No będzie na pewno dużo zaangażowania, żeby zbudować tak duży projekt, który po pierwsze musi powstać w 10 tygodni, po drugie choć trochę musi być konfrontacyjny z Grzegorzem, po trzecie, co jest bardzo ważne, no jednak musi być skuteczny, bo fajnie by było, że skoro ja w tym offroadzie siedzę tyle lat, no to żeby kurczę, no to jakoś tam działało. Bo muszę wam powiedzieć jedną rzecz, to nie jest tak, że wyświechtana mała gwiazdeczka TVN Turbo zaczyna się bawić w offroad. Ja w offroadzie siedzę od lat, o Jezu, ze 20 będzie prawie. No pewnie tak. Pamiętam swojego pierwszego UAZ-a, którego kupiłem dosyć przypadkowo, bo chciałem kiedyś kupić BRDM-a, taki wóz pancerny, ale <laughs> skończyło się na UAZ-ie. Potem ten UAZ bardzo szybko mnie zniechęcił i przeszedłem na pierwszy, najważniejszy chyba mój zakup, czyli kupiłem gazika, pierwszego białego gazika od gościa, który z samochodami terenowymi, w ogóle rajdami, tak zwanymi RMPST, czyli rajdowe Mistrzostwa Polski Samochodów Terenowych. On nimi zajmował się bardzo długo i miał takiego swojego wycmokanego gazika, którego od niego kupiłem. Był biały z czerwoną klatką. Wiele pięknych wspomnień, wiele pięknych chwil. Potem zupełny przypadek. Chciałem sobie kupić jakąś taką terenówkę, która będzie już taka bardziej terenówka codzienna, czyli do codziennego użytku, bardziej komfortowa, bo jednak gazik na codzienne dojazdy do roboty z powrotem i tak dalej. No, umówmy się, nie nadawał się zbytnio. I chciałem sobie kupić samochód, objeździłem wiele komisów, no rzeczywiście dużo czasu na to poświęciłem. I to jest taki przykład, kiedy motoryzacja wpływa na całe twoje życie. No bo kupowałem sobie terenówkę. Chciałem mieć fajną, miękką terenówkę, przyjemną, komfortową, która gdzieś tam po dziurach trochę pojeździ, ale generalnie będzie dawała komfort i przyjemność jazdy. Wybór padł na <laughs> Opla Fronterę. Tak, chciałem sobie kupić Opla. I słuchajcie, tego Opla już sobie obejrzałem raz, drugi, ponegocjowałem oczywiście, w moim odczuciu przynajmniej skutecznie w komisie i byłem taki dumny, jadę kupić sobie tego Opla, bo to będzie wspaniałe auto. Ono było takie jasno-brązowe, beżowa skóra z materiałem w środku. No rzeczywiście, no bajeczka w ogóle, picobello, piękne auto. No i kiedy do niego sobie już tak wsiadłem na ostatni raz, taki ostatni przymiar, jeszcze dotknąć kierownicy, no jeszcze tak wiadomo, no to miała być wtedy do wydania naprawdę duża kasa, przynajmniej jak na mnie, to ja pamiętam, że wtedy w banku musiałem nawet kredycik pod to wziąć, żeby połowę sfinansować z kredytu. Zresztą był to ostatni samochód, który kupiłem na kredyt, później się jakoś starałem bronić przed tym albo po prostu nie kupować i tyle. <laughs> Natomiast, dobra, Ale coś mnie tknęło, bo tak sobie myślę, nie no, jeszcze jakaś dodatkowa jazda próbna, jeszcze kawałeczek, chociaż w terenie, to było tutaj tak nad Wisłą, blisko, niedaleko stąd zresztą. Mówię, to jeszcze kawałek w terenie i mówię tego gościa, wie pan co, to przejedźmy się jakoś, zobaczmy ten napęd. A gość do mnie mówi, jaki napęd? Ja mówię, no 4x4, no wie pan, terenówa, tu będę jeździł w terenie. A okazuje się, że no wszystko <laughs> pięknie, ale to była Frontera z napędem na tył, tu nie było napędu 4x4, co bardzo, ale to <laughs> bardzo skutecznie odgoniło mnie od tego samochodu. Wysiadał, mówię, wie pan co, to ja przepraszam, zamieszanie, nie, w ogóle to odpada. O mały, o taki dosłownie włos nie kupiłem sobie super samochodu 4x4 bez 4x4, więc dosyć uratowałem się od tego, bo wizja, że wsiadam w to auto, wyjeżdżam i pierwszy wyjazd próbuję gdzieś w teren nim pojeździć i się okazuje, że auto nie ma napędu na 4 koła, po prostu zmroziła mnie setnie. Dlatego też nie myśląc długo, huknąłem do jednego komisu, który był dosłownie kawałeczek obok i tam stał w średnim stanie, ale stał Range Rover Classic z 92 roku, V8, 3,5 litra benzyna w automacie i naprawdę pomny wściekłości na tamto auto, poszedłem, kupiłem ten samochód i co? I to zmieniło całe moje życie. Ja wtedy pracowałem w systemach informatycznych, w analizach systemów informatycznych, we wdrażaniu systemów informatycznych i tak dalej, i tak dalej. Tylko hobbystycznie dłubałem w autach. Natomiast zakup tego samochodu spowodował, że bardzo blisko zainteresowałem się marką Land Rover, spowodował, że poznałem ludzi, którzy interesują się marką Land Rover, spowodował, że wsiąknąłem trochę w środowisko marki Land Rover i tam gdzieś przypadkiem pewnym przeciąłem się z Maćkiem. Maćku, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, który pracował w marce Land Rover i tak powoli, powoli moimi kroczkami ściągnął mnie do marki Land Rover. A to, jak wiecie, wpłynęło na całe dalsze moje życie. To wpłynęło na to, że zostałem handlowcem marki Land Rover, pracując przez prawie 3 lata na salonie Land Rovera i sprzedając najnowsze Land Rovery. Podobnie z niezłymi wynikami, skromnie powiem. <laughs> Nie no, tak było. Potem awans do importera, potem już importerskie prace i tak dalej, i tak dalej. Potem własny serwis Land Rover Jaguar, no a teraz jeszcze telewizja, no i wszystko inne się potoczyło, ale to, że nie kupiłem Opla, to był ten taki sygnał, ta lampeczka alarmowa, która spowodowała, że dzisiaj jestem tu, gdzie jestem, jestem z tego jak najbardziej szczęśliwy. Więc słuchajcie, będę chciał wam opowiedzieć o wszystkim. Ten film będzie miał pewnie z godzinę, no ale tak już jest, jak już mówimy otwartym tekstem o tym, co się będzie działo, to zapraszam Was w krótką, ale długą podróż po tym, jak się przygotowuję, co będę robił, jak będę kminił, rozmyślał, kombinował, żeby spróbować z Grzegorzem coś zawalczyć. To jest taki forplan na to, jak mam spędzić te 10 tygodni, jak mam je tworzyć i co mam tworzyć w tym czasie, bo że będzie to Land Rover, to jestem pewny, to, że będzie to jakaś taka brytyjska terenówka, to jest to oczywiste, tak przynajmniej teraz dla mnie. I tyle. Słuchajcie, opowieść czas start. Zacznę od tego, gdzie będę budował to auto.